Szósta seria spotkań P G N I G Superligi Piłkarek Ręcznych. Gościmy dzisiaj w Koszalinie, gdzie Młyny Stoisław Koszalin podejmować będą M K S P R Gniezno. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Spotkanie drużyny z Koszalina z Beniaminkiem z Gniezna, który poszukuje cały czas punktów. I Mączka pierwszy rzut. Próba dogrania do Rycharskiej. Strata, szansa na kontrę dla drużyny gości. I jest pierwsze trafienie. Za Mączka. Mączka! I tym razem po rękach. Jest Hartman. Nurska. Teraz świetny przechwyt Żanety Lipok. Pusta bramka, ależ to zrobiła skrzydłowa. Drużyna z Koszalina lubi tak grać. Teraz Kubiszowa, Kubiszowa, dobrze. No wszyscy, wszyscy skoncentrowali się na dwóch kołowych. Tymczasem zostawiona Kubiszowa. Znowu gra na dwie kołowe. Mączka, Mączka do Rycharskiej, ale niedokładne to podanie. Odzyskała piłkę Rycharska, ale świetnie w bramce Daria Konieczna. Matysek, Łęgowska, jeszcze raz indywidualnie. Łęgowska, no teraz zaskoczyła. Hartman nie decyduje się na razie na wyjście w górę i rzut z drugiej linii, ale teraz trafia Łęgowska i trzecia bramka. Ale na razie powoli zaczynają ten atak. Mączka jeszcze raz do skrzydła. Lipok skutecznie. Pojawiła się też Kasprowiak na lewym skrzydle. Giszczyńska, Giszczyńska w środek bramki. Filończuk uruchamia kontrę. Nie trafia do bramki. Trafienie Natalii Filończuk. Świetna decyzja. Ach, tam zbiegała Łęgowska, nie zauważyła tego w pierwsze tempo Giszczyńska, Łęgowska, Giszczyńska, rzut, ale świetnie Filończuk w bramce. Haric. Mączka pewnie poszuka rzutu, nie oddaje jeszcze do Kubiszowej, ta do skrzydła, rzut ze skrzydła, jest trafienie, świetnie to rozegrały Aleksandra Zaleśnej, pierwsza bramka dzisiaj, Kuriata już nie zdąży, a więc to drużyna Młynu Stoisław Koszalin do przerwy prowadzi jedenaście do dziesięciu z M K S-em P R Gniezno. Na drugą połowę zapraszam Państwa po krótkiej przerwie. Kubiszowa do skrzydła, no i świetne trafienie, tak, i teraz Mączka. Haric, Kubiszowa, Kubiszowa świetnie to zrobiła Kristina Kubiszowa. Haric, ona dysponuje bardzo mocnym rzutem, ale nie było dotąd dla niej pozycji. Teraz stracona piłka, takie podanie do nikogo. Nurska świetnie do Matysek.
Hartman, wróciła Nurska. Dobrze, tam wyszła Rycharska w obronie. Hartman, teraz otwarta pozycja. Filończuk, fenomenalna interwencja. I przyspiesza Hartman. Hartman znowu do końca i, i po ręce tym razem piłka wpada i będą jeszcze dwie minuty kary. Żmijewska, jeszcze raz ona i znowu oddaje do Haric, tym razem dobra asysta i Haric trafi. Nurska, świetnie Filończuk. Jest trafienie. Przerzucenie do skrzydła i jest trafienie Emilii Kowalik. Kolejna zawodniczka nie dołączyła do tych kontuzjowanych. Urbaniak z Lipok teraz razem grają. Lipok, przeciągnięty rzut. Piąte trafienie Żanety Lipok. Z tych zawodniczek, co dzisiaj się pojawiły, właściwie zostaje tylko Kubiszowa i Żmijewska. Nie ma Żukowskiej. Nie ma Kurdzielewicz. Pusta bramka, jest trafienie. Rycharska, jeszcze ona zdobywa bramkę. Jeszcze ucieczka za plecy i świetnie Nowicka. I zadowolone koszalinianki z wygranej. Tak, Kristina Kubiszowa. Wielkie brawa dla Czeszki. Zasłużona wygrana. I zasłużone drugie zwycięstwo Młynów Stoisław Koszalin w tym sezonie. Kończymy szóstą serię spotkań P G N I G Superligi Piłkarek Ręcznych. Dzisiaj to już wszystko. Jeszcze będą grali panowie. Też zapraszamy do kanału Emocje T V. Dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję za uwagę. Marcin Muras.